Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, szczęść Boże. Kochani, zapraszamy do wysłuchania orędzia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Otwórzmy nasze serca dla Pana. Przyjmijmy Jego słowa z pokorą i zmieniajmy swoje życie z miłości do Boga. Zapraszamy. Umiłowany ludu. Idźcie dalej drogą nawrócenia. Trwajcie w mojej miłości, pokoju i zgodzie wobec zamętu, z którym mierzy się to pokolenie. Bądźcie prawdziwymi świadkami mych nauk i pozwalajcie, by ujawniały się w was dary i cnoty, jakie Duch Święty wylał na każdego. Ludu mój. Musicie być ludźmi wypełniającymi moją wolę, i musicie wypełniać Boże prawo w każdej chwili waszego życia, musicie odmawiać sobie chodzenia tam, gdzie wam to ułatwia lub gdzie jest zapewnione życie na ziemi, bo doprowadza was to do działania poza moimi naukami. Dzieci, ten czas, który przeżywacie, jest trudny, jest czasem próby dla wszystkich, którzy są moimi. Jesteście raz po raz kuszeni przez demona, który krąży w poszukiwaniu ofiar z powodu tego, że ludzkość jest pozbawiona miłości i szacunku względem mnie, pozbawiona wierności i zrozumienia, przez to, że jestem odtrącony, i ostatecznie Duch Święty nie jest w stanie rozlewać się w pełni na wszystkich, którzy są moimi. Przychodzę w poszukiwaniu mojej świętej reszty, mojego Kościoła, który pozostał, w którym wyleję całą mą miłość, abyście szli dalej bez słabnięcia w chwilach wielkiego prześladowania i zarazem zwycięstwa. Ukochani moi, wyznaczyli wam kierunek, w którym macie podążać, w konsekwencji źle wykorzystywanej nauki, zalewając was ograniczeniami pochodzącymi od ustanowionego światowego ładu, który dalej będzie rozprzestrzeniał więcej bólu i kontroli nad ludzkością, z zamiarem porozdzielania was, by was osłabić. Musicie być świadomi walki duchowej i mentalnej, w której się znajdujecie, a w której są bardziej atakowani ci, co są daleko ode mnie. Chaos społeczny rozprzestrzeni się z kraju do kraju jak zaraza, z powodu rozchwiania człowieka ograniczonego w jego możliwości działania, to jest działalność nieprzyjaciela człowieka. Nadeszła chwila, mój ludu. Jesteście jak owieczki pośród wilków, dlatego bądźcie przebiegli jak węże, i nieskazitelni jak gołębie. Lecz niech to was nie trzyma w napięciu, gdyż mój Duch Święty wspomoże was, abyście wytrwali do końca. Oddajcie się mi, a ja będę mówił za was. Nie lękajcie się.
Choć moje słowo będzie pogardzane i moje sakramenty będą wyszydzane, nie oddalajcie się ode mnie, wytrwajcie w wierności. Ludu mój, ja pozostaję z wami, jestem obecny, rzeczywisty i prawdziwy w mym ciele, krwi, duszy i bóstwie w Eucharystii. Nie zapominajcie, że ja jestem wierny memu ludowi. Módlcie się, dzieci moje, módlcie się. Wielkie narody podnoszą się w wewnętrznych, duchowych walkach. Mój lud jest prześladowany. Módlcie się, dzieci moje, módlcie się. Obciążenia nałożone na ludzkość doprowadzają do tego, że jeden lud staje przeciw drugiemu, aż niespodzianie pojawi się wojna. Módlcie się, dzieci moje, módlcie się. Biegun magnetyczny Ziemi kieruje się w stronę Rosji, to nie jest przypadek, lecz znak, aby człowiek się obudził. Rosja najeżdża świat i sprawia, że on cierpi. Umiłowani moi, ujrzycie wielkie zjawiska przyrody, nie lękajcie się, utrzymujcie w sobie wiarę, bądźcie ostrożni i pomagajcie sobie nawzajem. Ludzkość cierpi z powodu światowego kryzysu gospodarczego. Módlcie się, nie słabnijcie w wierze, bądźcie wierni prawdzie. Bądźcie mym ludem w duchu i prawdzie. Moja matka otacza was opieką, idźcie dalej razem z nią, nie oddzielajcie się od mej matki. Módlcie się i wynagradzajcie. Módlcie się. Błogosławię was, bądźcie wytrwali w nawróceniu. Kocham was. Jezus. Krótki komentarz do orędzia. Jezus wzywa nas, abyśmy coraz bardziej trwali w wierności Jego nauce, nie porzucali i nie wzgardzali Słowem Bożym. Jeżeli nie będziemy trwać w grzechu, oczyścimy nasze sumienia, nawrócimy się i uwierzymy w Pana Jezusa Chrystusa, Duch Święty pomoże nam być prawdziwymi świadkami Bożej miłości i Bożego Słowa. Jesteśmy atakowani ze wszystkich stron przez złego ducha, a na świecie rozlewa się chaos, kataklizmy, głód, wojna, odstępstwo i prześladowanie. Bądźmy mimo to wierni Jezusowi, ufajmy Mu i poświęćmy Mu całe swoje życie, a On odmieni nasz los i los całego świata. Ufajmy Mu i dajmy się prowadzić. Nie bójmy się, jesteśmy przecież umiłowanym ludem Boga. Szczęść Boże i do usłyszenia, drodzy widzowie.